Witajcie, drodzy subskrybenci kanału Power of Faith. Dzisiaj podzielimy się potężną modlitwą poświęconą świętej Ricie z Cascii, świętej z niemożliwych przyczyn. Santa Rita jest źródłem nadziei dla osób stojących przed pozornie nie do pokonania. Jeśli przechodzisz trudny okres, ta modlitwa może przynieść pociechę i siłę. Idźmy razem, z wiarą i oddaniem, wznieście nasze serca do Boga poprzez tę modlitwę. Przygotuj się na chwilę głębokiej duchowości i wewnętrznej transformacji. O potężna i chwalebna święta Rita z Cascii, oto u Twoich stóp bezradna dusza, która potrzebując pomocy, apeluje do Ciebie ze słodką nadzieją, że odpowiesz na nią, którzy mają tytuł świętego niemożliwych i beznadziejnych spraw. O, drogi święty, wstawiaj się za moją sprawą, wstawiaj się za Bogiem, aby udzielić mi łaski, której tak bardzo potrzebuję, złóż tutaj swoją prośbę. Nie pozwól mi odejść od Twoich stóp bez opieki. Ta modlitwa jest prawdziwym wołaniem o pomoc, błaganiem, które rozbrzmiewa głęboko w sercach tych, którzy wierzą w moc wiary. Kontynuujemy. Jeśli jest we mnie jakaś przeszkoda, która uniemożliwia mi dotarcie do łaski, o którą błagam, modlę się go odepchnąć. Zaangażuj moją prośbę w swoją cenną krew, w swoje święte rany i przedstaw ją swojemu boskiemu mężowi, naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. W zamian obiecuję żyć coraz lepiej, zgodnie z przykazaniami naszej religii i robić wszystko, co w mojej mocy, aby szerzyć nabożeństwo do Was. Amen. Modlitwa z wiarą i oddaniem może przynieść poczucie pokoju i duchowej odnowy, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Święta Rita z Cascii jest przykładem wytrwałości i zaufania do Boga, pokonując wielkie wyzwania w swoim życiu. Wzywając Jego wstawiennictwo, łączymy się z Jego duchową siłą i znajdujemy nową zachętę do naszych codziennych bitew. San Rita, urodzona w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku we Włoszech, stanęła w obliczu trudnego małżeństwa i utraty dzieci, ale jej niezachwiana wiara i oddanie Bogu przekształciły ją w symbol nadziei i odporności. Wielu wierzących zapala świece, odmawiając tę modlitwę, symbolizując światło wiary, które prowadzi nasze kroki. Możesz to zrobić w swoim domu, tworząc środowisko spokoju i refleksji. Praktyka nowenny, odmawiająca tę modlitwę przez dziewięć kolejnych dni, jest również powszechna i może jeszcze bardziej zintensyfikować wasz związek ze świętą Ritą. Praktyki te pomagają skupić umysł, a serce otwarte na błogosławieństwa i boskie przewodnictwo. Pamiętajcie, wiara przenosi góry. Otwierając swoje serce na wstawiennictwo świętej Rity, możesz poczuć boską obecność w swoim życiu, pomagając przezwyciężyć trudne chwile. Modlitwa święta Rity jest potężnym narzędziem, które pomaga nam zachować nadzieję i znaleźć pokój, za którym tęsknimy.
Nabożeństwo do świętej Rity z Cascii jest dla wielu światłem nadziei. Modlitwa z wiarą i oddaniem może przynieść poczucie pokoju i duchowej odnowy, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Wiara w Santa Rita przynosi ogromne pocieszenie, wzmacniając ducha tych, którzy wierzą w jej wstawiennictwo. Wykonując tę modlitwę, należy zachować postawę pokory i szczerości, otwierając serce na boskie działanie. Duchowe połączenie ustanowione w tym czasie modlitwy może być prawdziwą ulgą dla cierpiących, odnawiających nadzieję i wiarę. Niech święta Rita z Cascii oświetli Twoją ścieżkę i udzieli Ci łaski, której potrzebujesz. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, udostępnij ten film znajomym i rodzinie i nie zapomnij zapisać się na kanał, aby uzyskać więcej wiary i treści duchowych. Dziękuję za oglądanie. Niech święta Rita z Cascii wstawia się za nami wszystkimi i udziela nam łaski, której tak bardzo potrzebujemy. Aż do następnego filmu, a Bóg was wszystkich błogosławi. Amen. Dziękuję za oglądanie. Niech święta Rita z Cascii wstawia się za nami wszystkimi i udziela nam łaski, której tak bardzo potrzebujemy. Aż do następnego filmu, a Bóg was wszystkich błogosławi. Amen.